Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, co się u mnie zmieniło a propos pokera, co, jak mi idzie, czy wygrywam, czy jestem osobą przegrywającą. Więc moi drodzy, opowiem Wam najpierw o tym, jaki jest mój aktualny stan bankrolla, czyli pieniędzy, które posiadam na poker roomach. E, na Party Poker mam trzysta dwadzieścia osiem dolarów, na PokerStarsie mam pięćset trzydzieści siedem dolarów, na BetSafe mam około tysiąc euro i na portfelu internetowym elektronicznym mam jeszcze czterysta dolarów. E, więc e, udało mi się zebrać trochę, trochę mamony od początku, od początku tego, tego projektu. Udało mi się kilka razy wygrać fajne, fajne kwoty. Największą, wczorajszą, to jest czterysta pięćdziesiąt euro na BetSafe'ie podczas turnieju, który rozpocząłem z moim trenerem, o, o tym później. Ale również podczas przerwy świątecznej na telefonie grając udało mi się dwa razy naprawdę fajną nagrodę ze-, zebrać. Zagrałem na Party Poker za pięć dolarów Sit and Go Hero e, i wygrałem dwieście piętnaście dolarów łącznie. Byłem mega podjarany, zajebiście. No i na BetSafe regularnie e, e, wygrywam jakieś tam małe kwoty. E, tutaj teraz widzicie wykres ostatnich dziewięćdziesięciu moich dwóch turniejów, które rozegrałem. To jest bardzo mała próbka, ale wyniki są fajne. Przekroczyłem już tysiąc dolarów profitu. Przeczytałem już dwie książki na temat mindsetu, czyli psychologii pokera i jak to właśnie się zachowywać w grze, około gry, patrzeć na wyniki, patrzeć na przegrane rozdania, na wygrane rozdania, jak się zachowywać, jak to odbierać emocjonalnie, jak trzymać się zasad bankrollu. Jeszcze do tego chciałbym przez najbliższe miesiące jeszcze bardziej rozwinąć swoje umiejętności grania turniejów wielostolikowych przed turniejami na żywo, które będę grał w tym roku. To, co się ostatnio nauczyłem, to lepsze czytanie układów na stole, czytanie zakresów w przeciwnikach, co on może otwierać, co on może e, sprawdzać po moim przebiciu. E, I te umiejętności będziemy jeszcze zwiększać. Mam co tydzień trening na streamie e, o siedemnastej trzydzieści co wtorek z Kaczmarolem, e, trenerem M T T właśnie wielostolikowych turniejów, który odniósł no, duże sukcesy w pokerze. A jeśli wy chcecie sobie zagrać for fun pokera w słusznej sprawie, to jest organizowany specjalnie dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy turniej charytatywny czternastego stycznia od godziny osiemnastej. Wpisowa, wpisowa stówka, dajecie stówkę, siadacie do stołu, gracie. E, różne rzeczy się będą działy, ja tam będę i będę nagrywał swoje ręce, z którymi będę grał. Ma fajny klimat, wiem, że będzie kilka fajnych osób, Kasper Ruciński, Michał Wiśniewski, e, Kaczmarol właśnie też ma być, e, pewnie będzie też kilka innych sławnych, sławnych pokerzystów. Będzie fan, będzie fajnie w słusznej, słusznej sprawie. A jeśli chcecie ze mną zagrać na streamie, to zapraszam Was do rejestracji i do grania razem ze mną. Nawet możemy się umówić na grę jeden na jeden, jeśli byście chcieli. Zapraszam Was. Link do rejestracji jest w opisie. Każda rejestracja to jest wsparcie tego projektu pokerowego, no i wsparcie mnie i promocja pokera. Trzymajcie się, cześć, pozdro z Czech.